Wspaniała muzyka, balet i historia Polski. Tak w skrócie można opisać to, co działo się na deskach w Domu Muzyki i Tańca, a chodzi o niesamowite widowisko Pictures of Poland.
Czyli zbiór obrazów dotyczących historii Polski, dotyczących przede wszystkim jej kultury i wartości. Wybrałem sobie kilka wydarzeń, postaci historycznych, również dzieł literatury i sztuki i postanowiłem to ubrać w widowisko choreograficzno-plastyczne.
Sztuka została przygotowana przez Operę Śląską w Bytomiu oraz Dom Muzyki i Tańca w Zabrzu z okazji trwającego Metropolitalnego Święta Rodziny.
Wyjątkowość tego spektaklu przede wszystkim polega na tym, że jest on do muzyki zespołu legendarnego Tangerine Dream, ale też tego, że przygotował to z nami po raz kolejny Artur Żymełka, choreograf, reżyser, z którym ostatnio mieliśmy możliwość pracowania w zeszłym roku przy spektaklu na kanwie filmu oczywiście Kutza Sól Ziemi Czarnej. Spektakl otrzymał Złotą Maskę w województwie śląskim za najlepszy spektakl dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co nas bardzo cieszy. Mamy nadzieję, że ten spektakl również spotka się z sympatią widzów.
Baletowy teatr symboli zbudowany na bazie najistotniejszych historycznych wydarzeń był znakomicie przygotowany, co ujęło serca widzów.
Bardzo się podobało. E, uważam, że naprawdę y, balet Opery Śląskiej jest doskonałym w tej chwili zespołem i pokazanie w tak krótkim siedemdziesięciopięciominutowym spektaklu całej historii Polski to wielkie wyzwanie. I powiem szczerze, że bałam się troszeczkę o to, w jaki sposób będzie ta historia pokazana i jestem naprawdę e, mile e, zaskoczona. Świetny e, spektakl.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Opera Śląska pokazała absolutnie najwyższe swoje umiejętności. Doskonale przygotowany spektakl, przepięknie opowiedziana historia, historia naszego państwa, bardzo ambitnie. Natomiast to, co robi naprawdę wrażenie, to ci młodzi ludzie w tańcu, no nieprawdopodobne. Słuszne brawa, oklaski, emocjonalne przyjęcie, fantastyczny występ.